Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Pablo Grymasny i kolejny odcinek z serii Gothic Daily. Dziś porozmawiamy o kilku postaciach, które moim zdaniem powinny pojawić się w kontynuacji. Na start Fletcher, bo to jedyna postać dzisiejszej listy, o której w przyszłości chociaż coś wiadomo i bardzo nie podobał mi się fakt, że jedyne co po nim zastaliśmy, no to notatkę w Jarkendarze. Jasne, w Gothicu pierwszym nie odegrał jakiejś mocno znaczącej roli, rozmawiamy z nim na temat Neka, a jego dług u Scattiego często pojawia się jako poboczny quest w modyfikacjach. Za każdym razem jak czytam tę notatkę, to myślę, że powinien tam być w ciężkiej zbroi strażnika i faktycznie dbać o to, żeby żywieniowe racje oraz inne dobra były rozdzielane sprawiedliwie, żeby każdy z bandytów czuł do niego respekt i faktycznie brał tylko to, co musi. To dla niego powinniśmy robić questy, żeby wejść do obozu bandytów, choć oczywiście w pierwszej części możemy się z nim złapać przy bramie w czwartym rozdziale na solo. Ale przy południowej bramie możemy spotkać na przykład Bloodwina, który pojawia się w Nocy Kruka, więc moim zdaniem uśmiercenie którejś z tych postaci nie do końca jest kanoniczne. Jakoś zabrakło mi tej postaci, ale jednocześnie przyznaję, że scenariusz, w którym zginął z rąk jakiegoś bandziora, jest jak najbardziej prawdopodobny.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
A propos bandytów, to zastanawia mnie, gdzie jest Quentin i jego banda. Możliwość rozwinięcia tego niedokończonego wątku z pierwszej części była ogromna. Panowie ze starego obozu mogli, jak ma to miejsce w przypadku kilku modyfikacji, wejść w sojusz z bandytami z gór, by wspólnymi siłami wydostać się z górniczej doliny po upadku bariery. Bardzo możliwe, że te szczury naprawdę są wśród innych bandytów lub może osiedlili się w jakimś miejscu w Khorinis, który przyjdzie nam odbić z ich rąk. Jednak sam fakt dalszego nie nadawania im imienia oraz zostawienia kolejny raz postaci Quentina na niedopowiedzeniach powoduje, że naprawdę wolałbym go spotkać w kontynuacji. Żadna z postaci nie wspomina o tym obozie, o ich przeszłości. Mogłoby to zmienić tak naprawdę niewiele, ale byłoby ciekawiej. Dajmy na to napadnięty przez bandytów wcześniej Cavalorn na początku dodatku Nocy Kruka mówiłby, że to ludzie Quentina, czyli dawnego bandyty, który pomagał grupie szkodników Laresa w atakach na konwoje. W kwestii byłego herszta bandy szkodników i tak by to niewiele zmieniło, ale jednak mielibyśmy jakieś wytłumaczenie ich istnienia. Temat został po prostu olany. Kowal Stone oraz Skorpion to postacie, które na pewno przeżyły to, co dzieje się w starym obozie. Kowala ratujemy sami, wyciągając go z lochu po pokonaniu Gomeza, w zamian za co ulepsza nasz wspaniały magiczny pancerz. Natomiast Skorpion ucieka do chaty Cavalorna, mając dosyć machlojek strażników, czym zdobył respekt każdego gracza.
Myśliwy Kawalorn przeżył upadek bariery, więc dlaczego strażnik nie miałby mu towarzyszyć w opuszczaniu górniczej doliny? Mogli obaj dołączyć do wodnego kręgu. Don i Skorpion nie mają wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o historię, a mimo to fajnie było zobaczyć ich w kontynuacji. Według mnie ci obaj bohaterowie nie pasowali do bandytów i spodziewałbym się spotkania ich w zupełnie innym miejscu, jednak nie pozostaje po nich nic, co warto odnotować w kontynuacji.
Nie bój się, człowieku. Chodź no tutaj.
Wszystko w porządku?
Ukrywam się. Mam już dość machlojek strażników, ale zabrałem kilka niezłych cacek ze zbrojowni. Gdybyś potrzebował broni, zgłoś się do mnie.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli masz dość rudy, pokażę ci, jak posługiwać się kuszą. To cię będzie kosztować jakieś dwieście bryłek.
Rączka to idealny kandydat na przywódcę Gildii Złodziei w kontynuacji. Nie wydaje mi się, żeby ktoś o jego umiejętnościach został olany przez świtę kruka lub nie powrócił do swoich dawnych nawyków. Wcale nie musiał być pod przykrywką, a do reszty złodziejaszków mógłby przedostać się drogą morską. Rączka był bohaterem, który moim zdaniem nieźle urozmaiciłby to, w jaki sposób prowadzony jest wątek Gildii Złodziei. O wiele ciekawszym wyborem niż randomowi handlarze czy ogrodnik. Jesper wspominał o mistrzu zamku wrzuconym za barierę, a kody z drugiej części, na przykład na klucz do jednego z pomieszczeń, wskazują właśnie na udział Rączki. Moglibyśmy mieć sekwencję, w której na przykład zakradając się do jakiegoś dużego miejsca, spotykamy Rączkę, który akurat się tam zakręcił, lub stopniowo poznawać historię mistrza zamków, postaci, którą na końcu okazałoby się właśnie Rączka.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi.
Mordrak to postać, po której spodziewałbym się pojawienia w kontynuacji jako na przykład jeden z bandytów lub członek wodnego kręgu, bo ewidentnie miał lepkie rączki i smykałkę do szpiegostwa. Moim zdaniem ani Buster, ani Cypher nie zasłużyli bardziej na to miejsce niż on. Oczywiście Mordrak powinien wyruszyć do obozu na bagnie w celu wybadania, co się tam dzieje, jeśli nasz Bezio dołączył do innego obozu niż nowy obóz. Wtedy Lares musiałby wysłać inną osobę niż protagonista, co tłumaczyłoby jego późniejszą śmierć, na przykład po ataku smoka, którego widział Lester.
Ale wybór którego obozu jest kanoniczny, tu pojawiają się zawsze dyskusje. Moim zdaniem Mordrak miał szereg cech pozwalający mu na elastyczne działanie i dołączenie do różnych frakcji występujących w Gothicu drugim. Może nawet dwóch naraz. Mógłby być najemnikiem oraz członkiem gildii złodziei, mógłby udawać bandytę i działać z ramienia wodnego kręgu. Mógłby być handlarzem w Khorinis ułaskawionym dzięki magom wody, jak Lares. Zdecydowanie zabrakło go oraz jakiejkolwiek wzmianki na jego temat w kontynuacji.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Horacy jest ciekawą i silną postacią, która z własnego wyboru zrezygnowała z przyłączenia się do ludzi byłego generała Lee. O ile jego motywy są jasne w kolonii, o tyle nie rozumiem, czemu nie miałby zabrać się z ekipą najemników poza barierę, to byłoby na pewno bezpieczniejsze niż przemieszczanie się samemu, szczególnie że wkrótce później Armia Ciemności oraz inne potwory jak smocze zębacze nawiedziłyby te tereny, a ziemia zostałaby splugawiona. Horacy to był taki równy gość, którego mógłbym przyrównać trochę do Wilka, jeśli chodzi o moją sympatię do tych postaci i chciałbym, żeby w kontynuacji pojawił się na przykład jako kowal zamiast Benneta na farmie, biorąc pod uwagę to, co mówi na temat swojej przeszłości. Więcej ludzi ze starej kopalni w kontynuacji. Spójrzmy na to, że Grimes przeżył zawalenie się obu kopalni, ale nie wiemy, kto dokładnie był w tej znanej dziś jako opuszczona. W przypadku starej kopalni możemy sobie zerknąć, kto był na wyższym poziomie kopalni niż Grimes lub na przykład na tym samym poziomie wysokości. I teraz pytanie, dlaczego tylko jemu udało się uciec, a reszcie nie? Dlaczego nie został pogrzebany żywcem przez zawalone wejście? Czy miał aż takiego farta? Niektóre charaktery jak Drake stoją naprawdę blisko wyjścia i mogły spokojnie dać nogę, a ich śmierć można uzasadnić chyba tylko strachem przed Gomezem, bo pewnie by ich obwinił za te zawalenie kopalni i przeżycie. Jednak osoba z doświadczeniem jak Jan wiedziałaby prawdopodobnie, że nie da rady już nic zrobić po jakimś tam niedługim oszacowaniu sytuacji lub pomogłaby się wydostać reszcie od środka. Jego umiejętności bez wątpienia przydałyby się Krukowi w Jarkendarze, gdzie bandyci wydobywali złoto. Podsumowując, wiemy, że kilku niemiennych kopaczy wydostało się na powierzchnię. Szkoda, że wśród nich nie było Jana, szkoda, że wśród nich nie było strażnika Drake'a i paru innych takich osób, na przykład jak Alef, które nie do końca były fajnymi charakterami, bardziej bym powiedział takimi typowymi mendami z górniczej doliny. Ale i tak troszkę mi jest ich szkoda. Brak większej ilości nowicjuszy znanych z Bractwa Śniącego w kontynuacji jest moim zdaniem niewybaczalny. Okej, wyznawcy Bractwa zostali przemienieni w poszukiwaczy albo zgładzeni. O ile jestem w stanie zrozumieć to, że twórcy zachowali Lestera, bo był jednym z przyjaciół, albo Korangara, który jest po prostu silny fizycznie i duchowo, o tyle zachowanie przy życiu Fortuno przeczy całości. Dlaczego Kruk porwał tylko jego do nawiązania kontaktu z nim?
Dlaczego inni wyznawcy bractwa nie dali w długą w momencie, gdy na jaw wychodzi, że śniący to tak naprawdę demon, tylko dalej modlą się do tego potwora lub robią to co wcześniej? Ten błąd z jedynki również dałoby się poprawić w drugiej części lub w jakimś stopniu go wytłumaczyć. Wydaje mi się, że jakiś procent tych nowicjuszy dałby nogę już wcześniej, szczególnie, że nie każdy był oddanym sługą śniącego, a wielu z obozowych bohaterów, jak na przykład Talas, to po prostu tchórze, w konsekwencji czego szybciej przestaliby udurzać się bagiennym zielem i złym wpływom demona.
To się chyba nigdy... Ludzie zawsze.
Nie musieli wcale zostawać poszukiwaczami.
Ludzie zawsze.
Widzę tu potencjał na kilka scenariuszy, na przykład ekipę inną niż ta Cor Kaloma, która po upadku bariery silnie stara się znów przywołać do świata wygnanego śniącego, lub szereg misji prowadzący po sznurku do właśnie jednego z byłych członków obozu na bagnie, co byłoby, myślę, świetnym zwrotem akcji.
W czasach na nikim nie można polegać. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nawet jeśli mieliby prowadzić na własną rękę uprawy bagiennego ziela w Khorinis i negatywnie wpływać na cały świat, a my musielibyśmy
Lepiej się do tego...
Jeśli myślisz, że...
się ich po prostu pozbyć. Gothic jeden ma wiele bolączek, ale jeżeli chodzi właśnie o ten obóz na bagnie, to myślę, że nie ma się do czego przyczepić.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jest to na tyle nietypowa lokacja, że naprawdę myślę, że pojawienie się choćby kilku postaci z tej lokacji w kontynuacji mogłoby wpłynąć na odbiór całej gry. Trochę się za bardzo rozgadałem, ale mam nadzieję, że dotarliście do końca dzisiejszego odcinka Gothic Daily.
Pogadaj.
Jeżeli film Ci się spodobał, drogi widzu, to zostaw łapkę w górę i daj znać koniecznie, kogo chciałbyś zobaczyć w kontynuacji, a kogo twoim zdaniem zabrakło.
Nie. To nie mój problem. Pogadajmy lepiej.
W dzisiejszym materiale będzie to już wszystko, także trzymajcie się. Cześć!